Eneba.com to nowy rynek gamingowy, w którego ofercie znajduje się ponad 10 tysięcy produktów, a liczba ta cały czas rośnie, aby każdy gracz znalazł coś dla siebie. Eneba zapewni Ci najgorętsze oferty na rynku ze wszystkich tytułów, nowych lub starych. I dzięki usłudze Trust Pilot możesz mieć pewność, że swoją grę otrzymasz szybko i bez żadnych problemów. Na eneba.com nie musisz się martwić, czy Twój kod zadziała, czy nie, ponieważ na stronie przez całą dobę działa support, który z chęcią Ci pomoże. W opisie znajdują się linki, dzięki którym otrzymasz 3% zniżki na swoje zakupy.
Ile dałeś za kompa? 20, 25, nie wiem, nie liczyłem tego. Limited na arenie? FPS-y? Mogę dać niby zaraz. 22. Ja ciekawe, ile będę miał FPS-ów podczas streama na Unlimited. No. Nie najgorzej się prezentują. A i tak czuję jakiś delay. Tego się chyba nie da naprawić. Zawsze na high meshach grałeś? Nie zawsze, ale staram się do high meshów przyzwyczaić. Znaczy przyzwyczaić. Przyzwyczaić się starałem do low meshów przez FPS-y, a teraz znowu się przyzwyczaiłem do high meshów. I będę grał na high meshach jak najdłużej mi będzie na to komputer pozwalał. Co jest nie tak z low? No po prostu lepsze są high meshe według mnie, bo wszystko widać. A jak pozwala komputer, to jeszcze lepiej, nie? Ile dałeś za kompa? Około 20 tysięcy. 20, 25, nie wiem, nie liczyłem tego dokładnie. <sighs> Co za zmiana na ostatni moment? Artur powiedział, że jest Godspot, clear. Testował na noblach. Coś tam. Patrzył, jak jest i że nie chce się kontestować z tymi ludźmi, to zmieniliśmy, nie? Dobra, idę na arenę. Już mi się nie chce kręcić. No. Mogło być gorzej niby. Mr. Savage. GG. No to koniec już po mnie. O kurwa. Elo, dzięki za splasha, stary. Szybko poszło. Co to jest? <laughs> Ej, Oskar, chilluj. Jesteś na nauczaniu domowym? Jeszcze nie. Ale zaraz będę.
Kapka chillu, stary. Oho. Jesteś gamerem? Nie sądzę. Nawet nie wiem. Niezły świlak. Oho. Nie wiem, taki super PC. <laughs> On tu siedzi, nie? <laughs> Jezu. O kur... O kur... Aha. Full peace. On tu siedzi jeszcze, nie? Wiedziałem, k***a. Gratuluję, stary.
Orientujesz się, jakie PC będą na stanie w lanach? Będą lanie w Stanach. O! Tak, teraz dobrze powiedziałem. No, będą średnie. Chociaż... Nie wiem, czy to mogę mówić. Jakie będą, ale... Będą git. Nie najgorsze. O kurwa mać, nie! Co to jest? Już było blisko, nie? Nie zaliczamy kurwa tego. Pozdro, koleż, będzie odcinek do Artura gra na nowych... <laughs> Jak ktoś to do mnie strzela, nie? Nie, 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 nie. No kolejne. On za mną blue hate leci. Elo. Ej. Chill. 22. 22 kile, pozdrawiam.
Chcemy szum wokół swojej ksywki. Oczy na mnie, kiedy wejdę z tym na ulicę. Stawiam kroki zamiast kminić, jak to zrobić. Hip-hop, nigdy stop, choćby chcieli mi zaszkodzić. Nowy rok to mój rok, typie, zejdź mi lepiej z drogi.